Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku w DSJ4. Moi drodzy, dzisiaj PucharNarodów, Puchar Drużynowy Widzów. Moi drodzy, czas na kolejne zawody. Jak widzicie, klasyfikacja no już trochę się tam tutaj ustaliła, bractwo ucieka, cały czas ucieka z tymi punktami innym nacjom. No ale wiemy, że sytuacja może się za chwilę odmienić, zobaczymy, co się w następnym konkursie wydarzy. A dzisiaj przenosimy się do Karlovaca HS92. Anti Avanti rozpoczyna i reprezentacja Austrii. No i pierwszy skok, powiedziałbym sobie taki, no niezbyt daleki, 81 metrów, ale no wiecie, że to jest drużynówka, tutaj jeden skok zepsuty. Tak naprawdę może wszystko zmienić Daniel Groński. Tutaj dłuższa odległość i prowadzenie 85 metrów Daniel Groński. No to Czechy, których reprezentuje pierwszy skoczek Igor Drzazgowski. No i wyjście z progu bardzo dobre i skok także daleki. 87,5 metra. No i to jest pierwsza nota jak na razie, no bo dalej nikt jeszcze nie skoczył. USA Jewes. Ewes, proszę bardzo, też daleko. USA się tutaj nam no trochę podnosi. Drugie miejsce ex aequo ze Szwajcarią. No i Korea Południowa Lin Hu Jin. No i Lin Hu Jin także daleko. Oni zawsze, można powiedzieć, próbują być jak najwyżej. I teraz prowadzenie nawet mają 87,5, ale w lepszym stylu. Polska i Miki. No i ten wyjście z progu mogło być lepsze. Zdecydowanie lepsze mogło być. <clears throat> To jest piąte miejsce, przedostatnie jak na razie, więc jest wiele do odrabiania. Krzysiek Sportowiec. No to Krzysiek Sportowiec ładnie. No jakby kurde po tych drużynówkach chyba już odpoczął i może już skakać. Znaczy po turnieju czterech skoczni, co ja mówię po drużynówkach, Jezu. Iksiuda Killer X62, reprezentacja Niemiec. O, Iksiuda, nie. Czwarte miejsce. No, sporo do odrabiania. Norwegia i Mystic jako pierwszy. Oj, Mystic chyba zacznie dobrze. No, choć to ten lot taki, no, szarpany. Czwarte miejsce ex aequo z Niemcami. No to Węgry i Kamil Stoch jako pierwszy.
No i proszę zobaczyć, daleko. To był dobry skok. Zdecydowanie udany. No i prowadzenie jak na razie punkt właśnie przed inną nacją. Włochy i Kacperito. Oj, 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 Kacperito. No zaczyna kiepsko, to jest ostatnie jak na razie 11. miejsce i sporo do odrabiania. No to się zaczyna ciekawie i Bractwo, i Larson jako pierwszy. No kończy tą pierwszą turę, to też wyjście z progu nie było za dobre, ale skok jest niezły. Miejsce czwarte dla Bractwa, więc są w grze. No i to norma już jest. No i czekamy na drugą turę, bo może się tutaj wszystko pozmieniać. Piterek zaczyna 118 nota. Pierwsza była, więc teraz trzeba już dalej skoczyć. I jest dłuższy skok Piterka, 87. Z tego 4 dwudziestki noty, 1 19,5. Świetne oceny za styl. No i zobaczymy, jak podejmie to wyzwanie Szwajcaria i PTG. Zajmują na razie 8. miejsce. No i teraz trzeba dobrze skoczyć. I skoczył to PTG 86,5 i prowadzą o 4,5 punkta przed Austrią. Koziszek, miejsce piąte Czechów. Dobre skoki, no. Drugi dobry skok i coraz bliżej awansu Czesi, więc brawo. 87,5. Igor Drzazgowski to samo. No i USA i Bloodgamer 69. Też nieźle. Na miejsce trzecie za Szwajcarią mimo wszystko lądują. Tutaj o punkt gorsza nota. No i Pei Yan G. Drugie miejsce Korei Południowej. I teraz zobaczmy, ten skok także będzie daleki. Prowadzenie, moi drodzy, pewne. Noty także wysokie, 88,5. Nie było tu innego wyjścia, jak objąć prowadzenia. Polska i Crystal XD YouTube. Też starał się wyjść nieźle z progu i nie było problemów, ale to jest piąta lokata. No jest co odrabiać tutaj oczywiście, ale no coraz mniej skoków do oddania, tylko dwa im zostały na to. Słowenia i Jan Zban. Dobry skok, ale nie na prowadzenie. Drugie miejsce tuż, tuż za Koreą. No to Niemcy i Xaver. No to nie będzie dobry skok Xavera. Wyjście z progu spóźnione. No i na razie to jest piąta ex aequo lokata ze Stanami Zjednoczonymi. Norwegia i Agnes.
Też bardzo podobnie. I miejsce mimo wszystko czwarte, ex aequo ze Szwajcarią. Więc robi się tu ciekawie. Węgry i Sebą. Oni prowadzili po pierwszej turze. Zobaczymy, czy po drugiej turze również będą prowadzić. Będzie ciężko. Miejsce czwarte. Tylko 86 metrów, więc no trochę zepsuł. No i Włochy, Kari 44. Oni mają sporo do odrabiania i mają na to 3 skoki. Więc trzeba się tutaj naprawdę wysilić. I pierwszy skok już jest świetny. Skakują na 11 miejsce, czyli nadal jest to ostatnia lokata. 88, no niewiele tu odrobili, ale powoli to idzie. Zobaczymy. Bractwo i Cydik kończy drugą turę. Oj, tutaj grozi im spadek. 11 lokata, więc Bractwo w tym momencie odpada. Hu, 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 co tu się dzieje? Robi się coraz ciekawiej. No, czyżby pierwsze zawody bez podium i od razu bez awansu? Tak może się stać. Fekcio, 10. miejsce. Austrii, teraz uwaga, oni zrobią swoje. Starają się, 87. No i jak na razie prowadzą, zobaczymy, jak odpowie na to Szwajcaria z Kapim. Szwajcaria fajnie, mają 5. miejsce, ale teraz trzeba dobrze skoczyć znowu. I robi to w świetnym stylu Kapi. Prowadzenie 88,5 metra. To nie mogło się skończyć inaczej. Patryk Wójtowicz. No, Czesi jedną nogą już w drugiej serii, ale tylko jedną nogą. Jest prowadzenie o pół punkta przed Szwajcarią, więc zrobił to. Ale no tutaj już zaczynają się nerwy. USA i Michu. No, czy USA też chyba ze spokojem. Trzecia lokata za Szwajcarami, co prawda. No, ale są przed Austrią i to im się najbardziej w tym momencie opłaca. Korea Południowa i Mario Ninja 335. Popatrzmy, co tam Mario wymyślił. No, skoczył swoje. 87, niezłe oceny za styl. No i prowadzą. Mati Haku, 9. lokata Polski. I teraz trzeba dobrze skoczyć, a z tym może być problem, bo skok jest krótki. I spadają na 6. miejsce za Austrię, więc tu się zaczęło robić ciekawie i to bardzo. Słowenia i Wikto, miejsce drugie.
No, czy Wiktor jest w stanie tyle skoczyć? No, ładnie skoczył. 86,5. Noty też niezłe, drugie miejsce. Tylko Korea przed nimi. No i teraz Niemcy i Sub-Zero 23. Miejsce siódme. Czy jest awans? Czy będzie awans? Ze spokojem chyba. Z awansem będą do drugiej serii. Piąte miejsce w tym momencie ex aequo z USA. No i czekamy, jak odpowie Norwegia i Bartolini. No i Niemcy, przepraszam, Norwegia z Bartolinim na czele. Skakują na trzecie miejsce, proszę bardzo, ex aequo z Czechami. Więc zrobił swoje Bartolini. Węgry i Felix. No mają okazję dużo odrobić, ale trzeba dobrze skakać. Felix robi robotę. Robi robotę i wskakują na trzecie miejsce na podium w tym momencie. Pan Skalmar. No ta walka tam Włochów z bractwem będzie nabierać rumieńców teraz, bo pan Skalmar na pewno nie odpuści, będzie chciał daleko skoczyć i to jest niezły skok. Na 10. miejsce, co prawda, więc przeskoczyli Polskę, więc tu też się rodzi jeszcze jakaś nadzieja dla nich na awans. No i Bractwo i Butix. No Butix musi się wznieść na wyżyny. I to tak dosłownie. Butix jest dobrze. Noty kiepskie, 11. miejsce, więc spadli za Austrię, za Włochów. No i raczej odpadają. No te 81 cydzika wszystko tu zepsuło dzisiaj. No więc moi drodzy, czas na ostatnią czwartą grupę. Libertarian zaczyna 9. miejsce Austrii. Szanse na awans są, ale ten skok jest niezły. I noty też są niezłe, 87,5 i czekamy, czekamy jak to się zakończy. Dev, miejsce szóste Szwajcarów, ale nadal trzeba się pilnować, żeby nie popełnić jakiejś gapy, żeby spokojnie z tym awansem być i będą ze spokojem 87,5, wszystkie oceny po 19,5 mają przewagę nad Austrią sporą. Czechy i Kamil. Też raczej ze spokojem. Skacze na prowadzenie, mi się wydaje. Tak jest, 519,5. Udało się. Jeszcze dalej pociągnął ten skok niż Dev. Więc Czesi też meldują się z awansem do drugiej serii. USA i Erebus. Też tu ten skok powinien być niezły i jest dobry. Pytanie jak z notami, też nieźle. Trzecie miejsce w tym momencie USA, więc też niewiele, bo tylko 2 punkty za Szwajcarią. Korea Południowa i Supej Jamain.
Oj, powiedziałbym, że zepsuł skok. I zepsuł, choć prowadzą przed Czechami, ale to jest niewiele. Kubilaj 2 i Polska. No, jeszcze walczą. Iluzoryczne szanse mieli, ale to jest skok na szóste miejsce za Austrią. No i strata nawet do Austrii jest spora, więc to wiele wyjaśnia. Ja to mam szczęście. Ja to mam szczęście i Słowenia na prowadzenie, tak jest! Tym skokiem udowodnił to. 89, noty po 19,5. No i obecnie 4,5 punkta przewagi nad Koreą. Niemcy i Puma. No teraz wyzwanie mają Niemcy, żeby awansować. I teraz Puma, no to nie będzie dobry skok i chyba z USA mogą przegrać. I przegrywają, szóste miejsce obecnie. Norwegia i Szek. Też nie był to daleki skok. I miejsce piąte, ex aequo ze Stanami Zjednoczonymi, proszę. No i jak Węgry. No oni raczej z awansem do drugiej serii pewni, ale które teraz miejsce podium? Pierwsze, drugie, trzecie. Miejsce drugie, więc wyprzedzili jeszcze Koreę. Więc są na dobrej drodze po zwycięstwo, ale Słowenia łatwo nie odda im tego terenu. Włochy i Antolini. Nie, tutaj nawet w tej turze widać, że Włochy dzisiaj odstają. No i na razie 11. miejsce. Zobaczymy, co zrobi Stel. Na prowadzenie potrzebuje 99 metrów. No ale nie, dzisiaj Bractwo jest w słabej dyspozycji, co potwierdza również i Stel. 11. miejsce Bractwa. Więc dzisiaj odpadają po pierwszej serii rywalizacji, a prowadzi dzisiaj Słowenia przed Węgrami i Koreą Południową, dalej Czesi, Szwajcarzy, USA, Norwegia i Niemcy to są drużyny z awansami. Austria, Polska, Bractwo i Włochy odpadają po pierwszej serii już. Więc moi drodzy, dzieje się dużo. Zobaczymy, co się wydarzy w drugiej serii, na którą was serdecznie zapraszam. No i rozpoczynają Daniel Groński i Szwajcaria, która zajmuje piąte miejsce po pierwszej serii. Zobaczymy, czy Daniel Groński coś doda tych punktów. No, powiedziałbym, że zepsuł 83,5. Widać, ta skocznia jakoś mu nie podpasowała w Chorwacji. Czechy i Igor Drzazgowski. No i tutaj zdecydowanie Czesi robią swoje. Blisko tego podium są 88 metrów. Brawo. Świetne na razie skoki Czechów. USA i Ewes.
USA i Ewes. No nie był to dobry skok Ewesa, choć pół metra dalej niż w pierwszej. No ale troszkę więcej wymagaliśmy od niego. Korea Południowa i Rin Hu-ji. Idą po prowadzenie, czy nie idą? Idą, ale z Czechami będą się tam trzeć za chwilę. No 88 co prawda było, ale Czesi nie oddadzą tak łatwo pola tutaj na podium. Będą walczyć do samego końca. Krzysiek sportowiec. No tam walka z Węgrami będzie chyba do ostatniego skoku. No ale Krzysiek nie psuje. 88 metrów po raz drugi. No i przewaga spokojna przed Koreą. 4,5 punkta cały czas się utrzymuje. Ich Siuda Killer X62. Czy Niemcy są w stanie coś tutaj więcej zwojować? Oczywiście, że są, tylko trzeba oddawać dobre, dalekie skoki i równe. Tak jak teraz ich Siuda skacze 88,5 i proszę bardzo, od razu skakują na miejsce czwarte tuż za Czechami, no ale do Czechów mają straszną stratę. Ogromną wręcz. Norwegia i Mystic. No ile Mystic? Podobny skok do pierwszej serii, 87,5 i miejsce czwarte. Więc też równe skoki, no mogą mi dać podium dzisiaj. Kamil Stoch. No, skoczył w pierwszej serii również dobrze. I tutaj też skacze dobrze. Noty co prawda mogły być wyższe, 88,5, miejsce drugie i półtora punkta za właśnie Słowenią. Więc wszystko się rozegra w kolejnych turach. Szwajcaria zaczyna. No i PTG, który musi teraz skoczyć dalej od na pewno jednego ze skoczków Stanów Zjednoczonych, żeby zresztą odzyskać pozycję. 88 prowadzenie. No i Czechy Koziszek 87,5 w pierwszej. I w drugiej powinno być też nieźle. 87 równe, dobre oceny za styl i jest prowadzenie spokojne przed Szwajcarią. To jest 10 punktów. USA i Blotgamer. Tutaj już ciekawiej może być. No bo Blotgamer nie skacze tak błyszczowo, a proszę! Zaskoczył 88 i miejsce drugie, więc tylko za Czechami. No i tutaj PTG nic nie odrobił. Pei Yan Chi, trzecie miejsce Korei. Teraz wyjście z progu niezłe i skok bardzo daleki. 88,5 daje prowadzenie i spokój przed Czechami na razie, no bo to jest 3,5 punkta, moi drodzy. Jansban i Słowenia.
No i mamy niestety sytuację, którą no niektórzy się mogli spodziewać. Zepsuty skok i nagle spadają za Czechów i ex aequo są z USA. 82 metry Jana Dzbana, niestety, ale takie sytuacje się zdarzają. Ksawer. No teraz mogą Niemcy dzięki temu próbować walczyć i robi to Ksawer w dobrym stylu 87,5. Daje to piąty wynik i zbliżyli się. No teraz walka o podium nabrała rumieńców. Norwegia i Agnes. Jak Agnes skoczy dobrze, no to Norwegia może liczyć na skok w pozycjach. I to jest bardzo dobry skok Agnes. Skakują na trzecie miejsce 88,5 i zbliżyli się do Czechów. Więc robi się bardzo ciekawie, a Węgry teraz mają łatwą drogę po prowadzenie. 86 Sebą w pierwszej. No i teraz trzeba tylko dobrze skoczyć. Skok jest dobry, ale nie na prowadzenie, moi drodzy. Drugie miejsce 785, więc Korea prowadzi po tej drugiej turze, więc no mówiłem, ta walka jeszcze nabierze rumieńców. Kapi, ósme miejsce Szwajcarów, raczej bez szans, żeby tutaj przeskoczyć wyżej, choć trzeba walczyć do końca. Kapi 87 metrów, niezłe oceny. No i jak na razie prowadzi Szwajcaria. Zobaczymy, jak za chwilę Patryk Wójtowicz skoczy. On miał jeden z krótszych skoków, jeżeli chodzi o Czechów, ale wiemy, że może się tu zmotywować. Nie. Nie ma tej motywacji. 85,5 i prowadzenie jest co prawda, ale duże straty mogą ponieść względem tego skoku. USA i Michu. No, Michu tu może nieźle skoczył. 87,5 po raz drugi i miejsce drugie. Niewielka strata do Czechów, bo to są tylko 3 punkty. Ale za to Korea może teraz odlecieć. I robią to w pięknym stylu Koreańczycy. 89 metrów. Mario Ninja 335 i prowadzenie, ogromna przewaga, 10 punktów nad Czechami. To jest bardzo dużo. Wikto. No teraz trzeba by wznieść się na wyżyny Wikto, no ale nie ma tej dyspozycji takiej. 87,5 jest miejsce czwarte za Stanami Zjednoczonymi. Niestety są. No i ostatnia tura, no może być bardzo ciekawa. Niemcy i Sub-Zero 23. Dobry, daleki skok i miejsce czwarte Niemców przed Słoweńcami lądują. I jeszcze ta walka o podium się przecież nie skończyła. No a teraz Bartolini. 88 w pierwszej.
O, ale w drugiej chyba popełnił tutaj błąd. No i efekt, jest trzecie miejsce obecnie, ale za Czechami. Czesi nie stracili za dużo, tego się obawiali najbardziej. No i w ostatniej turze będzie walka, a jak zaskoczy nas Felix Węgier? No, ten skok też może być niezły, ale na drugie miejsce mi się wydaje. Tak jest, 916,5. 3 punkty za Koreańczykami, więc ostatnia tura wszystko rozegra. No i zaczynają Szwajcarzy, Dev, moi drodzy. Jak daleko, jak daleko jest w stanie tutaj skoczyć Dev? O Jezu, nie skoczy za daleko. Błąd przy wyjściu z progu. I 82 metry, no daje dzisiaj ostatnie miejsce punktowane niestety. Ja to mam szczęście. No Słoweńcy, jeden skok. Tak naprawdę, no zepsuł im szansę dzisiaj na święto. No ja to mam szczęście już tylko 86 metrów, nawet tutaj bez żadnej ikry. 82 w drugiej serii nazwana. To wszystko zniszczyło nadzieję dzisiaj o podium, a nawet o zwycięstwie. Niemcy i Puma. No, czy przeskoczą Słoweńców? Przeskoczyli ostatecznie. Pół metra dalej, no i udało się. No a teraz zaczynamy chyba walkę o podium. Erebus jako pierwszy. Nie, tutaj błąd. I spadną w klasyfikacji, więc Niemcy i Słoweńcy się przesuwają w górę, a USA spada na przedostatnie miejsce. Norwegia i Szek. Tylko 86 w pierwszej było, a jak w drugiej? Jest świetny skok Szeka! 88,5 metra i daje to oczywiście prowadzenie. No i zagwoźdźkę dla Kamila, bo trzeba niesamowicie daleko teraz skoczyć. A Kamil chyba tyle nie skoczy. Nie, druga seria zepsuta. Miejsce drugie, więc dzisiaj poza podium chyba, no bo jeszcze zostały dwie nacje. No i teraz Kuba Bus, 88 w pierwszej, jak w drugiej. Oj, tutaj to wyjście z progu mogło być lepsze, ale chyba skoczył to, co miał, 86 i 1044 nota. No i został Supej Jamain. Chyba ze spokojem, nie? Tak. Ze spokojem 87 metrów Korea Południowa wygrywa dzisiejsze te zawody z notą 1050 ostatecznie. Więc Korea no skakała najrówniej, nie popełniała żadnych błędów tak naprawdę. Węgry na drugim miejscu troszkę podrabiają tam straty. Nawet sporo i do Bractwa, i do Włochów. No a trzecie miejsce dla Norwegii dzisiaj też niezła pozycja. Czwarte Czesi też świetnie. No niewiele brakła, mieliby to podium. Dalej Niemcy, Słowenia niestety w drugiej serii się nam posypała. No za sprawą Jana Zbana raczej, bo potem to jeszcze Wiktor skoczył dobrze, no ale ja to mam szczęście też tylko 86 w drugiej, więc to też spowodowało nie inaczej.
No siódma USA i ósma Szwajcaria. No to moi drodzy, spójrzmy na klasyfikację generalną Pucharu Narodów. No Bractwo nadal lideruje, 1800 punktów, za nimi 350 straty? Nie, 250 nawet już. 250 straty Węgry, na trzecim miejscu Włosi, dalej Norwegia czwarta, zbliżyła się tutaj, piąte Niemcy, szósta Korea Południowa ex aequo ze Słowenią, ósma Polska, dziewiąte Czesi, dziesiąte USA, 11. Szwajcaria, no i 12. oczywiście Austria. Więc moi drodzy, ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Żegnam się z wami i do zobaczenia, moi drodzy, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu na kolejnych drużynówkach. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!